Cześć, hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Kexo, to jest kolejny odcinek Saints Row The Third.
Some people just can't fight.
I jedziemy sobie przez tutaj ten most, wyskoczymy. I co? I co? I zaczynamy? Tak jest, zobaczmy, jakie mamy misje. <clears throat> Atak zombie, nie ma problemu. Ta misja jest u Violi, więc <clears throat> mam nadzieję, że wszyscy... Nie, musi być taki podjazd.
Viola, thanks for...
Make sure you aren't late.
Excuse me?
Na pełnym nitrze.
To meet the mayor?
Hold it, what's going on?
Je, elegancko.
The mayor needs our help.
Szkoda, że... Ło, jeszcze część się nie spowalnia.
Why would we help him? And who cares about...
The mayor is one of the most powerful men in Steelport.
Dobra. Czekajcie.
Don't just dismiss him.
Dobra, mam nadzieję, że dobrze mnie słychać.
And we should just jump when he says?
If it'll get us on his good side, yes.
I'm trusting you on this, Viola.
Dobra.
You should.
Dobra. I tutaj jedziemy. O, dobra. Ło, ło. <clears throat> Dobra. I teraz w prawo. Dobra, i teraz tu. Ło, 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 ale przywaliłem. Elegancko. <clears throat> Jep. Ło, przejechałem. Sorry, sorry. Jak coś, to zapraszam do oglądania Borderlands 2. No naprawdę seria. Całkiem mam już 8 odcinków nagrane.
What are we waiting for?
We're not walking in there until you promise to play nice.
Naczkam.
Are you serious?
<laughs> Serious?
Repeat after me. Don't fuck with the mayor.
Dobra, nie będziemy lecieć w chuja.
Look, sweetie, I'll fuck with whoever I want to fuck with. I mean, who does this guy think he is?
Jebut. Ale to burmistrz się zabawia z tego, co tutaj widać.
Viola, is this the kid you were talking about?
No.
Burt fucking Reynolds?
<laughs>
Who else could keep this town running? Besides, I love my constituents.
Sir, I am a huge fan.
Excuse me, honey. Viola says the Saints have a new game in town.
Dobre, dobre.
If that's the case, I want in.
Yeah, great. What do you need?
I got a zombie problem that I want.
No, zobaczmy, mam problem z zombie, który... O!
Wait, a what problem?
Z czym? Zombie?
Zombies.
You mean metaphorically, the celebrity-obsessed media-drugged masses, yes?
Co tam? To tylko zombiaki.
This ain't Los Angeles.
I'll tell you about it later.
To nie Los Angeles.
You knew about this?
So what do you say, kid?
Undead cleanup ain't exactly in our wheelhouse, but we'll give it a whirl.
No, można spróbować.
Aren't you worried about pissing off Stag?
Uporządkować ich.
You're acting like I never had to outsmart a paramilitary organization before.
Dobra.
Call me when it's done.
Okej. Powiem ci, że ta jego policjantka, no, powiem wam.
Oh my god, this guy is fucking awesome.
Nieźle.
<sighs> Stop being a fanboy.
<laughs> Jest zajebisty, tak jest. Ten burmistrz. Dobra. I o co chodzi z tym atakiem zombie teraz?
Maybe I should have thought this through.
It's too late now. You don't back out after agreeing to something with the mayor.
Ło, wsiadamy w Lambo. Wsiadaj.
You're right. I can't let Burt down.
I jedziemy. Mam udać się do strefy kwarantanny.
What's the plan here?
Okej, jedziemy.
Simple enough. Put on gas masks, find the chemicals, neutralize them, and kill anyone on our way, alive or dead.
Zobaczymy, co tam z tego wyniknie.
But for killing the zombies, what's the plan for that?
I'm not picky, as long as they stop moving.
Ja, o, już niedaleko. O kurde, to tutaj ta strefa. Ciekawe, czy tam przewaliłem w kolesia. To jest ta strefa.
Heard from my contact in Stag. There are 3 containers leaking the virus into the air.
Trzy wirus są
They'll have to be submerged in water to be neutralized.
pod wodą. Ja, to co ja będę musiał jakoś
Think you can handle that?
Mayor Reynolds, Stag gave me just the tool I need.
strzelić, przenieść. Ole maska. Jak słoń wyglądam. Ja jestem słoniu. Siema. Siema, siema. I o... Co to jest? Chodź, ło. Kur. Ja pierdzielę. Ej. Kur. Ło. To jest niby gra, ale to mnie przeraża. Nie wiem czemu to mnie przeraża. Nie wiem jak was. Ło. No. O nie, sorry, ale się trochę wkurzyłem. Co, fajnie? Jeszcze? No co, już koniec. Ło! Czy wy to widzieliście? Dobra, bez kitu, tutaj nie ma czasu. Chcemy stąd iść.
Come on, move, damn it!
Dobra, jeden zanurzony.
Viola, how's it?
Help me! They're everywhere!
Hold on, I'm coming.
Biegniemy po... Ogień się fajnie ich zabija. Nie powiem, że nie. Zobaczcie. Rewelacja, panowie, rewelacja i panie. Dobra. O, nie mam już tej staminy. Nie mogę biec szybciej. Co jest, ziom? Myślałem, że to będzie ciutkę trudniejsze. O, dobra, może jest. O. Co ja mam zrobić? Jeb, ole dostał. Teraz ta gruba beka. Gruba mother. Big motherfucker. Co jest? Czy ci nie pasuje? Dobra, biegniemy. Palą się i biegną. Ło, kurde. A co jak wezmę to? Chociaż nie mam ammo. No, tym.
Nie, ogniem się ich najlepiej traktowało. Ich tylko odejdą. Nie, już oni nie odejdą tak szybko. Kurde. Nie, ja stąd uciekam jak najszybciej. Tak. Z przodu, kurde. Ja pierdzielę. Aż się kamera zbugowała. A patrzcie na to, jaki jebny wszystkim. Ole, odlecieli. Mam wrażenie, że te zombiaki się respią, więc chcę się udać w celu tam jak najszybciej do tego jakiegoś zbiornika, to się jakieś gówno z tego wydziela. Kurde, już. Dobra, muszę stąd tutaj do góry wejść. Dawaj, dawaj. No chodź. Dobra, skoczyliśmy. O nie!
See?
Moją podpaliłem, sorry.
Splitting up? Bad.
Zabiłem, mam co teraz? Mam pozabijać zombiaków, tylko nie mam dużo ammo. Ja teraz mam te pojemniki pójść zanurzać, okej. Ja pierdzielę. Szybko biegają, gnoje. No nie powiem, że nie.
Can you even kill something that's dead?
If they're moving, they ain't dead. They're just fucked up.
How scientific.
Muszę wziąć to. To moja, dobrze, że nie da rady zabijać. Kurde, tu w moją tak naparzam.
It's unbelievable!
Można...
How fucked up this is?
Jest, no pewnie, że można przeskoczyć.
No, we never thought of manufacturing zombie gas.
Bym się zdziwił, jak nie, w tej grze można wszystko robić. Hello.
Morgantown could have made a killing.
Wow. Kurde, straszy mnie tu. A, to nie mój. Co on, przebiegł se tak obojętnie?
So why did Loren try to take the mayor's office?
Kurde, gnojówa zasrana.
Too much politics. Besides, he wasn't about to go up against Mayor Ren.
O nie. O.
First smart move he made.
Dobrze, dzięki, że zdejmujesz. Tylko ja zapewne tego zbiornika nie mogę uszkodzić.
That's right, keep going. Oh, fuck me!
No, nie no. Masakra. Zawiesiła się, widzicie to? Ja pierdzielę. Bo w dupie z nimi, szczerze mówiąc. Staram się to jak najszybciej tutaj zrobić. Come on. Come on. Dobra, udało się. I co teraz? Szybko broń, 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 broń.
Not feeling so well.
Let me check it. Shit! The hose on your mask is damaged.
Nara!
There's a rim drops close by.
Ło!
Maybe I can fix it there.
A!
That sounds like a good idea.
Ja pierdzielę.
Let's hurry.
Ło, ole mnie... Wiecie co, wy to widzicie? Ja nie mogę paść. I nie, ja stąd uciekam. To jest przesada. Co jest, mała? Jeut! I cię nie ma. Co tak wolno idziesz? A wy co tu takie zbiorowisko, co narkotyki macie? Ło, co jest, ziom? Ja żadnego złota nie mam. Ja pierdzielę. Cios w jaja, oh yeah. Otwórz drzwi. Otwieramy drzwi. O, ale siła. O. Dobra, i co teraz? Tu coś mam zmontować, jakiś wóz i rozwalić wszystkich? Proszę, proszę.
I'll look around for the
Ach, mam ją osłaniać, ochraniać.
Oh, sure. Piece of cake.
Tego to ja nie... Ale padł szybko. Myślałem, że tu jakiś kurde moloch wytrwa.
Oh, can we hurry this up?
Still looking.
Look faster.
Kurde. Nie mam już ammo prawie.
Oh, that worked.
Jest okazja, to se kupię, nie?
Any day now. These bodies are looking tasty.
Ochraniaj Wiolę, dobra. Co jest? Przed czym? Nikt się nie atakuje.
Got it.
All right, get it fixed.
A, ma, dobra.
Just relax.
Lol, już się wystraszyłem.
Kurde, nie ubezpieczyłem się. W tym sensie, że wiecie, żadnych broni nie kupiłem.
Damn it! I keep getting pieces of these things on me.
I'm gonna need a shower after all this.
Się będę bawił, nie? Jep.
How are you so about this?
A dobra, ostatni pojemnik mam zanurzyć.
I've seen one zombie, you've seen them all.
Ło.
Like you've ever dealt with a zombie before.
<laughs> Actually, I had this friend once named Lynn.
Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Nawet nie, nieważne.
Never mind.
Coś powiedział nieważne i tyle. Bo chciałem powiedzieć, że nawet nie wiem, co oni tam piszą. O. Myślałem, że się uda po przyjacielsku. Ja pierdzielę. No. Ja pierdzielę. Ominąłem pojemnik. Ja pierdzielę. Kurde. No. Nie, uciekam, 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 uciekam. A! Podpaliła mnie.
Come on, move, damn it!
Dobra, jebut. Wpadło? Tak jest, wpadło do wody. Tak, w tym momencie telefon. Mamy wsiąść do ciężarówki z chemikaliami, dobra.
Couple more containers to go, Mayor.
Zobaczę, czy mam jakieś... Nie, nie mam w sumie żadnych... O, ale jest hajs. Hajs mogę zgarnąć, żeby się zgadzał. Elegancko, ja pierdzielę. Dobra.
You could count on the Steelport Municipality to back teams, favors from the police chief, a little help from me personally, whatever you need, you get.
No, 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 no.
Mayor Reynolds, I'll let you know when it's done.
Kurde, żeby ta stamina mi się szybciej ładowała, coś trzeba nakupywać, mimo to, że wykupiłem, że niby 100% dłuższa i wszystko. A jakoś to nic w sumie aż tak nie działa.
I think we could utilize this virus to fight our enemies. All we need is a sample before you destroy it all.
Oleg, I am not making a shitty problem worse by letting it out.
I'm saying the Saints could create zombies to fight with us, overwhelming our enemies with a tide of flesh.
Yeah, okay, that's fucking cool. <laughs>
Dobra, nara, nara, nara. Dobra, jesteśmy w miejscu. I co mam teraz zrobić? Czego muszę coś się na myśli ucieknij. Lub możemy uciec lub zanurzyć. A jak? Wrócę zombie. Olegowi. Nagroda zombie. A tutaj co? Kurde, co by tu wybrać? To nie jest łatwy wybór. Przez te zombiaki nie wiem, co tutaj zrobić. Ja pierdzielę. Oni mogą mnie z samochodu tego? Myślałem już, że kurde próbuje mnie... Nie, nie mogą, to się zaraz namyślę. Poczekajcie, muszę zobaczyć, co do czego jest. Jakie dostanę nagrody. No, come on. Możemy... Fajnie, już nie wiem, jakie nawet tutaj nagrody. Może tutaj coś? Nie. No, dodatki. Kody? What? Nie. Statystyki. Wow. Czekajcie chwilę. Ucieknij z ciężar lub zanurz. Co robimy? Uciekamy? Czy zanurzamy? W sumie te ziemniaki mnie... O, ziemniaki, ja pierdolę. Zombiaki. <laughs> Irytowały mnie, to chyba w sumie zanurzę. No nie wiem, no pomóżcie mi. Ale w sumie mogą się przydać te zombiaki. Nie no, zanurzamy, co? Czy nie? Czy tak, czy nie, czy nie, czy tak? Nie no, myślę, co zrobić, co? Czy tutaj zanurzyć? Z tymi chemikaliami, czy pojechać dalej? Podryftuję se w tym czasie, bo nie wiem, co zrobić. Oddam, żartowałem, albo pojadę, albo nie, albo tak, albo nie. Oddam, wiecie co? Chyba oddam je Olegowi, bo Oleg to mój ziom. Tak. Ja swoim pomagam, on to potrzebował. Ale w sumie on mi nic nie dał. Oleg, tylko dobra. Co aż pierdolę, nie wiem, idę to zanurzyć w pizdu z tym. Bo te ziemniaki... Kurwa, znów powiedziałem ziemniaki, zombiaki mnie strasznie irytują. Se porozjeżdżam. Ja pierwszy...
Wait, are you going to...
Yep. Hold on.
No kurde, aha, to ja mam w tym wsiąść. No, żartowałem, albo tak. Nie, dobra, nie chcę zanurzać. Żartowałem, zanurzamy. Oh yeah, i co teraz? O nie.
Commander, what the hell are you doing?
There have been some complications, Senator.
Complications? Don't talk to me about complications. I want results.
You want results? Then authorize the use of the Daedalus.
Even if Congress got on board, Homeland Security would never allow it.
Jeb, headshot. Masz słabe pistolety. I tak zabija, no jasne, jasne, jasne.
This is out of control. I am coming to Steelport.
To ja.
Zombies and Monica Hughes?
Ło. Myślałem, że mu łeb odleci. Misja ukończona. Atak zombie. Ukończyliśmy elegancko misję. 21 koła dostaliśmy. Będzie 36? No pewnie, a jak? Elegancko. O. Zmodelowałem swoje komórce. O, pomoże nam w walce, elegancko. O, elegancko. I jeszcze tą maskę dostaliśmy, słonia. Zanim do burmistrza, aby trzymał kosę, o, czyli jak ktoś mnie będzie ścigał, do niego dzwonię, już mnie nie ścigają, elegancko. Dobra. I zobaczymy jeszcze w ulepszeniach, jestem ciekaw. Tutaj ci zombiacy byli? To jest strefa zamknięta. Chyba tak, nie no dobra, zobaczymy se. Ło, zdrowie. O, pewnie. Ale nie ma nic na ten. Zdolności. To bym chciał, kurde, 38. Ło, to bym chciał. To tak sobie z obrażenia. Jo, ale to drogie. Nie dość, że drogie, tylko duży trzeba mieć poziom. Co jeszcze jest w sumie? Walka. O, więcej granatów to lepiej. No pewnie. O, do karabinów więcej ammo przyda się, do wszystkiego by się przydało więcej ammo. Tutaj też. Ammo to podstawa. Nieograniczona ilość, kurde, jak na haka. O, dobra. Elegancko. Co jeszcze tutaj jest? O 75. Dobra. Ale na to, ale hajs tak szybko idzie, że to masakra. Tutaj coś tam mam. Fortecę. Akcje. To jest coś niby mam, ale nieźle. Zdolności, zobaczmy sobie jeszcze raz. Pomniejszymy trochę kosy. No, za mało pieniędzy.
Dobra, będziemy ożywiać szybciej. I nakupowaliśmy wszystko to, co chcieliśmy elegancko, ale chcę sobie teraz pojechać do sklepu.
I'll run with you.
Przyjedzie? No pewnie, że przyjedzie. Wow, wow, wow. Jest tutaj, ale wsiedliśmy sobie gdzieś jakiś blisko sklepik. Się znajduje tutaj. Jest z broniami. Zajedziemy sobie. Czemu nie? Hello, K12, motherfucker. Patrzcie na to. I K12 jazda.
It's just as important they do so
Co to ma być za gadanie? Dawać muzę.
You are a pathetic, weak-minded You
Nie ma muzy. Ja. Yo, yo. Dobra, teraz tu. Ale mix, no, the mix. Normalnie lata 90. Dawać tu, kurde. Ale nyga. Wczuć się ten w beat. Hej laski, what's up? To jest podjazd. I idziemy. A to jest policja. O, <gasps> o nie, musiałem odpalić auto, żeby był szacun, żeby poczuł się, że nie jest u siebie.
The Saints are gonna own this city.
To jest moja dzielnia, nie widzisz świętych? Pytam się, a ty co, taki kozak? Dobra. No co? Mam jego broń.
My protocol dictates your demise.
Dobra, wsiadamy. O ja.
Snipers have got to go.
Dobra, idziemy kupić broń, a nie, ja tutaj wymyślam. Otwieramy drzwi, pójdziemy sobie gdzieś tutaj. Kup, ulepsz broń. Aha, to ja chcę kup amunicję, granaty. Kupujemy. Ile mogę teraz mieć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem chyba. Albo 8, nie wiem. A! Już myślałem, że nie mam hajsu. No, bo ja myślę, że to ten, dobra. Dostęp. Ło, ręka jakaś. Co to jest? A to? Ło.
To jest lepsze. A tutaj? Tu ta ręka i to do pojazdów i to. Ja, a to? Aha, nie no, w sumie chyba dobrze jest, tak mi się wydaje. Ta jest, wychodzimy. Ile mamo? 8, tutaj tak. Elegancko. Mam ochotę z tego shotguna sobie coś zabić. O, musiałem kichnąć. Nie pijemy. Ale mocne się takie wina, takie kurewsko mocne. Zobaczymy. Wow. A to? Boję się. A to jak to rozwali na hita, to bomba. Tak, rozwaliło na 3 hity. A jak, zobaczmy, a jak z tym? La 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 la. Ale go rozdupczyłem. Dobra, to było na tyle. Ja byłem Kexo, to był Saints Row The Third. Mam nadzieję, że odcinek trwał dosyć sporo, chyba plus 20 minut, tak mi się zdaje. Albo powyżej, nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Więc dzięki wielkie za oglądanie tego sympatycznego odcinka z zombie i do następnego razu. Cześć wielkie. Ach, cześć i na razie, yo. Cześć wielkie, co ja w ogóle powiedziałem? Ja pierdolę się, ma.